You spin me right round, call me when your time runs out. 'Cause I know, I know, I know what you're, what you're all about, yeah. You spin me right round, call me when your love runs out. 'Cause I know, I know.
Cześć kochani, dzień dobry, witajcie w kolejnym motywacyjnym filmie. Jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, to jest to kanał KawaNajpierw, ja jestem Aga i nagrywam dla Was treści motywacyjne do sprzątania Waszego domu, Waszej przestrzeni. Jeśli spodziewacie się tutaj nie wiadomo jakich fajerwerków, to szukajcie dalej. U mnie znajdziecie codzienny bałagan, pomysł na obiad, inspiracje, motywację do tego wszystkiego, co się dzieje w domu, wszystko, co jest związane z ogniskiem domowym. Ostatni weekend mieliśmy mega chaotyczny, nie było nas w domu, byliśmy na zmianę, parę spraw było do ogarnięcia, ale ja nie o tym. Teraz będę musiała doprowadzić dom do porządku, jest różnie, <laughs> także zaczynam od wejścia. Nie jest to dokładne sprzątanie, chcę po prostu mieć w miarę taki ład. Te szuflady na buty dobrze byłoby wszystkie dokładnie wyczyścić, ale tylko zgarniam grubszy piasek, także chcę mieć po prostu buty włożone w miarę do ogarniętej szuflady. Sprzątam wiatrołap, następnie będę zabierała się za dalszą część domu, bo jest masakra. Podłoga nie była myta od kilku dni, psy właziły sobie kiedy chciały, także muszę teraz to wszystko dokładnie ogarnąć. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że jesteście zdrowi, cieszycie się rozpoczęciem roku szkolnego, także mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. Trzymam za Was kciuki i zabieramy się tutaj za robotę. Mam nadzieję, że ten film zmotywuje Was do porządków w Waszym domu. Może macie do posprzątania garaż, może strych, może altankę, piwnicę. Wiem, że w każdym takim miejscu znajdzie się coś do roboty. Jeśli rozpoczynacie rok szkolny, to większość z Was na pewno wozi dzieciaki do szkoły, do przedszkola samochodem, szczególnie jeżeli są to malutkie dzieci, foteliki w samochodach, standard. Fajnie, żeby w tym samochodzie też był porządek, także odkurzacz w rękę i do roboty.
Walking tightropes made of lightning, like how you.
Zmiotłam pajęczyny ze ścian, ułożyłam buty do szuflad, odsunęłam szafkę, żeby zrobić pod nią i za nią też porządek, muszę ją dokładnie wyszorować. Dywan wyniosłam na dwór, żeby go wytrzepać i porządnie odkurzyć i wiatrołap będzie w miarę ogarnięty.
You're made for me,
Nie zapominamy o lustrach. Lustra myję ścierką okienną z Viledy, jest to tak zwana pucerka, i używam płynu do szyb od Leslie i tą ściereczkę tym razem użyłam na sucho. Także sam płyn i ściereczka sucha bardzo fajnie umyłam tym lustro. Jeśli chodzi o podłogę, to płyn uniwersalny, zwykła ścierka i lecimy na kolanach.
Half of me was always missing, wishing to be yours.
I wiatrołap skończony, czysty, podłoga umyta, komoda umyta, w sensie ta szafka. Plakat będę chciała wymienić na taki bardziej jesienny. Jeżeli, jeżeli macie sprawdzonych dostawców plakatów, to możecie mi napisać w komentarzu namiary. Ja najczęściej takie rzeczy jak właśnie obrazy, plakaty szukam na Allegro, ale może będziecie mieli coś sprawdzonego. Następna strefa to komoda przy wejściu, taki mały korytarz. To jest takie miejsce, gdzie odkładamy wszystko mm, zaraz po przyjściu do domu. Także tutaj bardzo szybko zbiera się dużo różnych rzeczy. Mm, bardzo fajnym rozwiązaniem jest taca. Taca, która właśnie zbiera te wszystkie klucze na przykład, czy od samochodu, czy okulary. Także to jest wtedy w tym jednym pojemniku. Nawet nie będę go teraz sprzątać dokładnie, także to, co jest po lewej stronie z tym wazonem z trawami, to jest właśnie takie miejsce, gdzie, gdzie odkładamy takie podręczne rzeczy. Będę musiała i tak wszystko zdjąć, żeby wytrzeć to wszystko z kurzu, bo no, chyba nie ściągałam tego ze dwa tygodnie. Wycieram wszystko z kurzu, odsuwam tą konsolkę i odkurzam za nią. Zdaję sobie sprawę, że pod tą konsolką na pewno też są jakieś pajęczyny, ale nie mam dzisiaj na to po prostu czasu, żeby dokładnie wszystko sprzątać. Dzisiaj zależy mi tylko i wyłącznie na tym, żeby po wejściu do domu ten dom w miarę wyglądał. Generalne porządki są w planie. Kilka razy do roku trzeba robić generalne porządki, wszyscy o tym wiemy, jednak nie wszyscy mamy na to czas.
What's it feel like never having a real life? I don't know how you deal. I can't imagine your pain.
Podłogę odkurzam strefami, tak jak w tym miejscu akurat sprzątam i potem na końcu będę myła już całą podłogę razem. Lustro tutaj na przedpokoju również wycieram mm, suchą ścierką i najpierw lustro spryskuję właśnie płynem od Leslie do szyb i luster i przecieram też przy okazji pajęczyny na narożnikach i listwy przypodłogowe. Te listwy przypodłogowe u mnie bardzo szybko się kurzą, e, także muszę w miarę często je przecierać. Bardzo fajnie sprawdza się właśnie ta kurzawka albo Swiffer. Natomiast jeżeli już widać takie jakieś przybrudzenia, no to już muszę wycierać na mokro. Rzeczy, które były w wiatrołapie, e, między innymi właśnie zielona gałązka i ten lampion, przepłukuję prysznicem z kurzu i z pajęczyn, bo sporo się tego nazbierało.
'Cause every time you talk, it sounds like blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you talk, it sounds like blah, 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 blah. I'm just hearing blah, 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 blah. Every time you talk, it sounds like blah. Your life must be so boring, boring out of your mind.
Mokre wędruje na taras, żeby przeschło i w międzyczasie zrobiłam przerwę na gotowanie obiadu. Uwielbiam dania jednogarnkowe, bo można wszystko wrzucić do jednego gara i potem po prostu wszystko samo się dusi. Najlepiej robić to w wolnowarze, także z samego rana wrzucamy wszystko do wolnowaru i po południu czy nawet wieczorem mamy pyszny obiad, którego w ogóle nie musimy mieszać. Kuchnia wygląda strasznie, wiem, życie. Zabieram się teraz za ogarnięcie wszystkiego, co jest w kuchni i powiem Wam, że sprzątanie to działa trochę jak lawina. Jak zaczniesz sprzątać i zobaczysz efekt w jednym miejscu, potem w drugim, to potem nawet jak wydaje Ci się, że tylko coś tam powkładasz, poskładasz czy przetrzesz, to masz ochotę zrobić to jeszcze dokładniej i robi się z tego dużo fajniejszy porządek, jest przyjemnie, pachnąco i miło. Także jeżeli nie możecie zebrać się do sprzątania, bo wydaje Wam się, że tego jest za dużo, bo Wam się nie chce, bo nie macie na to siły, nie wiecie za co się zabrać, zacznijcie od jednej małej szufladki, albo tak jak ja dzisiaj właśnie na tym filmie od wejścia, czyli powkładajcie trochę butów do szafek, czy pozamiatajcie. Naprawdę zobaczycie, że zyskacie ochotę zrobić jeszcze więcej.
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my Hands, turn around now and dance, dance, dance.
No właśnie, miałam poskładać tylko naczynia do zmywarki, a się okazuje, że jeszcze szoruję zlew. Na końcu, po umyciu tego zlewu, wrzucę do niego tabletkę do zmywarki Somat. Już sprawdzałam wiele tabletek i Somat jednak tutaj działa najlepiej, jeżeli chodzi o takie wybielenie zlewu. Jedna tabletka albo dwie, jeżeli zabrudzenia są większe. Zalewamy gorącą wodą i zostawiamy najlepiej na noc. Ja to robiłam u siebie już wielokrotnie, z moim zlewem nic się nie działo, także no, dla mnie jest to idealny sposób na wyczyszczenie tego zlewu. Można oczywiście używać, wybie- używać wybielacza, jak na przykład Acze, też bardzo fajnie doczyszcza, ale no to już wtedy jest um, ostrzejszy zapach i musimy potem jeszcze raz dokładnie czyścić ten zlew, a tak tutaj dokładnie przemyjemy po prostu wodą z płynem do naczyń i zlew jest w porządku nadal do używania w kuchni. Jeżeli chodzi o wycieranie blatów, to najczęściej używam albo wody z octem, albo ten od Leslie do kuchni. Te butelki od Leslie sprawdzają mi się już od dłuższego czasu. Pierwszy raz kupiłam je chyba w zeszłym roku i teraz dokupiłam właśnie płyn do kuchni i do podłóg. Bardzo fajny zestaw, szklana butelka, gdzie dokupujemy potem tylko refile. Natomiast jeżeli chodzi o zestaw startowy, to tych refili mamy w komplecie na cały rok.
Dizzy from being spun.
I przechodzimy już do salonu. Zaczynam standardowo od stołu i będę lecieć po kolejnej strefie. E, lubię sprzątać właśnie tak miejscami, nie że wszystko ściągam na przykład z okien i myję wszystkie okna naraz. E, podnoszę wszystkie krzesła i odkurzam całą podłogę, myję całą podłogę. Wolę podzielić sobie to na strefy, bo bardzo często jest tak, że muszę przerwać sprzątanie, muszę gdzieś pojechać i wolę mieć chociaż jedną część y, zrobioną. Wszystko jest zależne od tego, jaki mamy rytm dnia, rytm pracy. Y, ja nie rzucam się na sprzątanie całego domu naraz, y, bo wiem, że nie jestem w stanie tego zrobić za jednym zamachem. Bardzo często robię przerwy, czy albo trzeba ugotować obiad, także dużo różnych y, powodów jest do tego, żeby gdzieś tam przerwać to sprzątanie. A tak to przynajmniej chociaż jedną część mam zrobioną.
From a movie, cinematic. Your beauty is my kryptonite.
Kolejny kącik prawie skończony, delikatnie odkurzam dookoła sofy i przechodzimy do kolejnego miejsca. Są to fotele, na których też często odkładamy różne rzeczy, które są gdzieś tam pod ręką, musimy je szybko odłożyć. Typu torba z pracy, chłopaki odkładają tutaj swoje rzeczy, którym, którymi akurat bawią się, używają.
E, bardzo często idą rękawice bokserskie w ruch, e, także też tutaj mają w salonie sporo miejsca na to i te rękawice najczęściej tutaj zostają. E, I zawsze ktoś zapomni to zabrać i potem zawsze jak ktoś idzie na górę, to zabiera to e, na miejsce, bo miejsce, jeżeli każdy przedmiot ma miejsce w domu, to wtedy w miarę e, szybko da się zrobić porządek. E, właśnie jest wyjątkiem tutaj takie ogólne sprzątanie, gdzie mamy kurz, brud, sierść, piasek, to wtedy wiadomo, trzeba wszystko dokładnie sprzątać. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o takie odłożenie rzeczy na miejsce, to potrafimy w pół godzinki zrobić naprawdę ogromny porządek. Warunkiem jest właśnie to, że każda rzecz w domu ma swoje miejsce i wtedy naprawdę będzie dużo łatwiej utrzymać ten porządek w domu. I po odkurzaniu przyszedł czas w końcu na umycie podłogi. Używam zwykłego mopa od Leifheita, e, teraz płyn do podłóg od Leslie, ale powiem Wam, że bardzo fajnie sprawdza się woda e, z dodatkiem octu. Bardzo fajnie podłoga wtedy błyszczy, jest zdezynfekowana, także naprawdę oszczędność też jest w porządku. E, Duża butelka octu wystarcza na sporo myć i okien, i podłóg. Już Wam chyba ostatnio mówiłam też, że okna myte wodą z octem też się da. Jeśli chodzi o tego mopa, powiem Wam, że bardzo fajnie się sprawdza. Mam go chyba już ze trzy lata, tak mi się wydaje. Bardzo fajnie jest duży, więc na dużą powierzchnię idealnie się sprawdza, jeżeli chodzi o tą końcówkę mopującą. Samo wiadro też zajmuje trochę miejsca, ale jeśli macie jakieś miejsce, właśnie pomieszczenie gospodarcze, kotłownię, piwnicę czy większą szafę, to spokojnie zmieścicie. Polecam. Na koniec przecieram jeszcze podłogę w łazience. Dokładnie sprzątać łazienkę będę też na dniach. E, tu już będziecie widzieć efekty przed i po, więc co? Kawa najpierw była, teraz czas wziąć się do pracy. Mam nadzieję, że udało mi się wam, Was zmotywować do pracy, do zrobienia czegokolwiek, do posprzątania, a może do jakichś zmian w domu, w Waszej przestrzeni. Dajcie znać, co robicie, co udało Wam się zrobić i czy udało mi się Was zmotywować. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Ściskam Was bardzo i życzę Wam przyjemnego tygodnia. Pa, pa!